Cześć, z tej strony Gerd Marv, a dzisiaj gram w grę Might and Magic Duel of Champions. Eee, no tak, tak jak stwierdziłem już jakiś czas temu, co piątek robimy coś dziwnego, nowego, małego e, i za darmo. E, może ta gra nie jest taka mała, bo ostatnio zrobiła się cholernie popularna, ale mamy tutaj e, karciany multiplayer online, gdzie możemy z innymi graczami e, z całego świata, prawda, napierdzielać sobie w karciankę. I bazuje on na, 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 na klasycznym Might and Magic. I tutaj sobie już trochę, po, trochę pograłem, przeszedłem przez e, jakieś takie szkolenie i póki co ta gra mi się bardzo podoba. E, ślicz, śliczne grafiki są tych kart i w ogóle jest, wygląda na bardzo grywalną, niespecjalnie skomplikowaną, ale to zaraz zobaczycie. Dla osób, które już, już grały w Might and Magic Duel of Champions, tak informuję tylko, że gram póki co, taki mam standardowy deck początkowy Nekropolię. Na początku możemy wybrać Nekropolię albo Inferno, albo chyba Twierdzę. Tak to się chyba nazywało, nieważne. I z tego co słyszałem, Nekropolia i Inferno są takie najprostsze, więc wybrałem. Stwierdziłem, że może zamiast... E, mm, zamiast póki co grać z innymi graczami, e, jako że to jest pierwszy odcinek czegoś takiego, zrobimy sobie, mm, bo tu jakaś, jakaś jest taka mini kampania, e, więc, więc może po prostu polecimy sobie w tą mini kampanię. <clears throat> I tutaj mamy pierwsze misję. Niebezpie- niebezpiecznie delikatna granica na rozstajach w... Fraka. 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 E, Księstwo Wilka zajęło kampa- kom- co? Wynajęło kompanię Żelaznych Wichrów, która ma wspomóc oddziały Zygfryda Brightblade'a, marszałka Polnego Świętego Cesarstwa. Ich zleceniodawca wy- wysyła twych, tych dzielnych żołnierzy do obrony granic księstwa. Zobaczymy, ja nie wiem, czy tutaj będę grał, mam nadzieję, że będę grał swoim, swoim e, zwykłym e, deckiem, ale możliwe, że dadzą mi jakiś, prawda, e, deck standardowy dla tej misji. No zobaczymy. Z wielką radością wygląda kurna jak yy, skrzywiona Daenerys. Yy, podejmuje się spisywać nowy dziennik opowiadający o czynach kampanii i... Dobra. Dobra. Przejdźmy już do gry. Zygfryd coś jeszcze mówi. Jam jest marszałek Brightblade. Jesteście teraz na służbie Żelazne Wichry. Jestem w Żelaznych Wichrach. E, jesteście teraz na służbie Świętego Cesarstwa, idziecie pod moje rozkazy. Orkowie najechali, pogranicze stepy, terroryzują e, bla, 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 bla. Wolne miasta, bla, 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 chcę pomóc sąsiadom. Dobra, dobra, dobra. Już cieszę się bardzo. Tak, rozpoczniemy starcie.
<clears throat> I tak właśnie wygląda plansza gry. Ja tutaj na, na początku muszę zdecydować, czy będę grał tymi kartami, czy, czy decyduję się na przetasowanie. E, dosyć drogie mam tutaj, znaczy drogie, no tanie są te karty, ale jeśli zacznę pierwszy, nie wiem, nie widzę jak to zobaczyć, czy, czy zaczynam pierwszy, czy drugi. Chyba zaczynam drugi. Nie, pierwszy, cholera. To tak, chcę przetasować, zobaczymy. I Gucio mi to dało! A nie, nie przetasowałem, po prostu jestem kretynem. Dobra, to po prostu co? Zwiększę, zwiększę sobie yy, piąstkę na dobry początek. Yy, I, i, i zakończymy tą turę, poczekamy aż oni coś zrobią. Jest tak, yy, do... To trochę to będę tłumaczył tutaj gry, no nie wiem czy dobrze, czy źle. Do wy, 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 wywalenia kart musimy mieć zasoby. Zasoby zwiększają się o tyle, co jest napisane na tym niebieskim polu z dołu. I niektóre karty, tak jak widzicie, potrzebują jeszcze dodatkowych rzeczy, żeby w ogóle móc je wystawić. Jak widzicie, śliczne są te grafiki kart, przynajmniej mi się bardzo podobają. Tutaj prawym możemy sobie obejrzeć z bliska kartę. Właśnie na przykład ta karta wymaga, żebym miał dwie, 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 dwa punkty mocy załadowane i jeden punkt czarów. I tak sobie zbieram te... Co, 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 co turę mogę dodać jeden, do, do którego jest zasobów, tam jeszcze są punkty szczęścia. I sobie wy, wywalić taką kartę. I oczywiście jest to chyba na, na, na dobry początek. Mm, a nie, na dobry początek ja sobie zagram tym gościem. To jest e, całkiem niezły bloker. Przynajmniej tak mi się wydaje. Eee, I on wymaga trzech piąstek, więc, więc od razu zwiększam piąstkę. A nie, kurde, mam, widzicie, i już jestem kretynem. Za krótko gram w tą grę. E, on kosztuje trzy punkty many, których nie mam. Więc co? Wypierniczamy sobie tą bezcielesną. Tutaj. I dobrze, niech ona tam siedzi. E, oczywiście jak tylko wystawiam postać, to ona nie może jeszcze teraz zaatakować, tylko w następnej turze, tak dlatego ten gość mnie nie zaatakował. A główne, główne założenie jest takie, że muszę rozwalić tego gościa. On ma tutaj dziesięć punktów życia. Ja mam dwadzieścia. Ten gość może mnie zaatakować, bo nikt nie stał w jego linii. Mm. <laughs> Blokuje mnie tutaj, to ja tak. Wystawimy sobie dwóch. Może najpierw, może najpierw sobie zwiększymy coś. Hmm, jeszcze dalej będziemy ładować punkty mocy. Eee, wystawię sobie tego gościa, bo on chyba ma inf infekcję. Nie, to jest niewrażliwy, czyli to jest taki zwykły strzelec. Dobrze, wystawimy sobie strzelca. Eee, tutaj do tyłu. I tutaj mamy takiego zwykłego hula, którego wystawimy sobie do przodu. Okej, a tą kobitką co? On nie ma żadnego odwetu ani nic, więc jego dziabiemy.
Eee, tak, tutaj mamy punkty, ile, ile zadaje, ile, e, ile ma życia e, i punkty odwetu, czyli e, jeśli przeżyje dany atak, że się odgryzie. Mm, I na tym zakończymy turę. <clears throat> Jeszcze tutaj są dwie rzeczy. Co, co chwilę zmieniają nam się tutaj e, karty wydarzeń. Każdy, e, są zawsze dwie karty wydarzeń, z których mogą skorzystać e, ob-, obaj gracze. I one się zmi-, zmieniają co turę. O, teraz ta karta się przesunęła, wyskoczyła następna, super. Co on mi tutaj wystawił? Jakiegoś centaura łucznika. Taki zwykły łucznik, tylko wypasiony. Niech będzie i tak. E, strasznie, strasznie nak-, nakoksany ten łucznik. Mm, co by tu zrobić, co by tu zrobić, co by tu zrobić, co by tu zrobić? Co by tu zrobić? Co? To ja sobie wystawię prawie takiego e, blokera. W ogóle mi się bardzo podoba. I ten, teraz ten gość to mi tak nie bardzo może coś zrobić. E, dziewuchą rozpierniczę go. No, jeszcze mam jeden punkt niby tego. Co to mi daje? E, weź kartę ze swojej dłoni, połóż z trzeciej biblioteki, usuń kartę stworzenia kosztującą dwa lub mniej. Nie wiem, co to, co, co to robi, ale użyję tego. Łód szczęścia, aha. No i usunę tego gościa, okej. A nie, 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 zaraz, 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 zaraz. Co ja pod, podmieniam tym? Tak? Ja jeszcze nie wiem, o co chodzi. Dobra, tego gościa zamienię za tego, tak? Tak to ma działać? Nie, obu, obu mi, obu mi spierniczyło. Nie rozumiem, co to mi miało dać. Chyba że to było... A, o cholera, ja mogłem tego mu usunąć. Dobra, wiecie co, ja jestem chyba kretynem. Eee, nie powinienem grać w takie gry. <laughs> Nie, serio, w ogóle nie, w ogóle nie załapałem, o co chodzi z, to, z tym łutem szczęścia. Kompletnie, jeszcze tego nie używałem i, i zrobiłem kretynizm. No, usunąłem sobie jednostkę z tego. A, spoko, co mi to szkodzi. Eee, prócz tego, że zaraz przegram z głupim botem, no. Eee, okej. Hmm, okej, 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 okej. Jak tutaj, co tutaj zrobić, żeby to miało <laughs> chociaż, kurda, przez chwilę sens? Na pewno te, y, tego ci skasuję. Jak gryfa mu skas-, pieprznę, to, to, to będzie po moim gościu. Więc ile ja mam punktów? Pięć. Maliz, malizną pachnie.
Nie, nie chcecie. Nie chcecie umieszczać. Malizną to wszystko pachnie. Nie, dobra, no to, to, ja to, to tą kobitkę nie będę nigdzie ruszał. Tylko niech sobie ten gryf ją za, za, zaciuka. Wystawię tutaj szkieleta. I tutaj bezcielesną. I tego dziabnę. A tą się nie będę ruszał. Aha, jeszcze nic nie zwiększyłem. Mm, tam później mam bardzo fajne zaklęcie za, za trzy, więc sobie doładujemy. <clears throat> Ej, tu bym pieprznął jakąś... O Jezu, co to jest? Utrzę się, twarde stworzenia walczące mogą atakować jednostki znajdujące się w tylnym szeregu. Jakiś oszukaniec jest. O, dobra, tą kobitkę też lubię. Co robimy, co robimy, co robimy? Co on tutaj jeszcze dał? Eee, zaczarowane stworzenie zyskuje zdolność infekcji. Eee, pieprzy. Eee, nie ma, nie, nie, nie dasz rady mi tutaj skontrować, więc ja cię tutaj załatwię. Tu, tutaj cię dziabnię. A cholera, ona ma tutaj... Dobra, trudno. Mniejsza o większość. Eee, ta ma infekcję dwa i ona jest dobrym blokerem, więc tutaj ją wstawiamy. I ładuje ci obrażeń za trzy. Może być. Coś jeszcze mogę zrobić za, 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 za warte dwa, ale nie mam nic. Chyba że dobrałbym se kartę i powinienem zrobić to od początku. A, o, i to jest bardzo fajne zaklęcie. Bo jak ja postawię tą kartę na, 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 na jakiejkolwiek postaci na, na, na jego planszy, to wystarczy, że ją dziabnę i ona, ona znika, więc to jest bardzo dobre na, na, na jakichś bardzo silnych blokerów, czy coś w tym stylu. Znowu, znowu rzucił tym durnym zaklęciem. Rozwalił mi tego mojego blokerka. Eee, ja jestem kontentny tak czy siak. Mhm, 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 mhm. Eee, czy on jest... E, tak, atak z powietrza, więc ja go sobie ustawię tutaj jednego. Eee, i, i dupa. Czy, a ona jest atak z powietrza? Tak, ale... Aha, nie, nie. Dobra, nie mogę atakować tylnych szeregów. Tylko przedni. Tylko przedni szereg. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mm. No tak, ona mi to zaciuka, ale to ja nie... Dobra, tak, tak, tak zagram po prostu, trochę głupio. Ale, ale szczerze wam powiem, że nie wiem, co zrobić. Tutaj powinienem jeszcze jednego. Nie, dobra, no. Przeżyjemy. Jak mi dwa wbije, to mi się nic nie stanie i tak, i tak to będziemy mieli. O, tak! Chcę coś zrobić. Co chcę zwiększyć? Co chcę zwiększyć? Co chcę zwiększyć? Chcę dobrać kartę. Coś... No, o, oczywiście, że mi to coś da.
Broń cię bardzo, z tej strony. Tam masz nic, więc... Dobra, teraz musiałbym mi dwie linie, dwie linie zablokować, żeby, żeby to nie wyglądało dla niego strasznie. Co to jest do cholery? Szybki atak. To stworzenie może zaatakować lub wykonywać ruch jeszcze podczas tej samej tury, w której pojawiło się na placu boju. O, to sukin syn i jeszcze dwóch mi atakuje na raz. Ale zdechł. E, no i w ten sposób co? Kończymy, no bo tutaj nie ma, nie ma co się wiele zastanawiać. Pyk za dwa, pyk za dwa i już koniec zabawy. Koniec zabawy, jest, idziemy dalej. No, ładują nam jakieś złoto, jakieś doświadczenie, jakieś pieczęcie jeszcze dostaliśmy. O kurwa, psy postawię pieczątkie. E, I co? To może jeszcze w tym odcinku machniemy sobie jeszcze jedną misję. Hmm, oczywiście jakbyście wo-, wo-, woleli, żebym nagrywał e, gry z graczami, które są bardziej wymagające e, i których się boję. No, ja to tam kilka zagrałem, ale jedną tam wygrałem, jedną przegrałem, bo tyle grałem, nie pamiętam. Eee, to, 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 to mówcie mi. Bo ta gra mi się na tyle podoba, że myślę, że będziemy jeszcze w to trochę grać. Ta fabuła nie, tutaj bardzo nie interesuje, bo w tej grze chodzi mi głównie o grywalność i o to napieprzanie się. Dlatego to, że, to, że gram kampanię, yy, nic nie znaczy. Żołnierze, wróg ostrzeliwuje nas od strony rzeki. Idziemy. Yy... A, dobra. I co, to dostajemy na początek? O, jednego jakiegoś maluszka, e, trójeczkę, zaklęcie za dwa. Mm, dobra, dobra, da się z tym grać, spokojnie. O, to, to zaklęcie bardzo lubię, bo to zaklęcie zwiększa nam, e, nam atak do końca tury o jeden punkcik, tylko żebym umiał go e, dobrze zagrać. My zaczynamy, on ma tutaj dwóch orków jakiś, ale to ja nie będę ich blokował. Tylko sobie tutaj gościa wystawię i zwiększymy sobie oczywiście moc na początek i jedziemy dalej. Nie lubię zaczynać. O, i zwiększył sobie szczęście. Nie wiem, po co mu to potrzebne, a bo on zaczyna z dwoma tymi. To i tak, różne, różni bohaterowie zaczynają też z, z różną, yy, różnymi bazowymi statystykami. Eee, tu, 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 tu. Co tutaj dostaliśmy? Eee, jeśli... E, aha, mogę... Z... Nie, ale ja nie mam nic na cmentarzu, to jest do wykorzystania później. Eee, tu, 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 tu. Nie, nie jest dobrze. Nie jest dobrze, bywało lepiej. Nie jest dobrze, bywało lepiej. Zasadniczo to mogę gówno zrobić.
No, dobierzemy sobie karty, tak, oczywiście. Eee, aha. Jeśli cokolwiek zrobi, to, to dostanie dwa punkty w, w dupkie. No dobra, i będziemy musieli kolejne obrażenia na klatę przyjmować. Jednak ta, ta, ta... Tak, chcę to zrobić teraz. Nie wiem, co chcę zrobić. Chcę zwiększyć dalej moc. Dobrze. Ja mam niby to dobre zaklęcie i powinienem do, do niego dołączyć trochę, ale... No, ściągnął mi tego. On tutaj się wysypuje, widzę, a ja gówno mogę. Póki co. Póki co, póki co. Yy, mamy trzy punkty many, więc sobie wystawimy zombie plagi. Wystawimy sobie co? Tutaj jako blokerka. Czy tutaj? Ale to mi zaraz go za, za, za szybko mi go ściągnął. Mhm. Eee, tu go rzucę. Jeszcze, jeszcze trochę mogę przyjąć na klatę. Za, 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 za mało mam, kurde, stworów, które są mało warte. No, za dużo zaklęć. Źle, źle, źle zrobiłem ogólnie na samym początku. Ojejku. Tą łuczniczkę mi tutaj wystawił. <clears throat> Dostaję po dupie na sam, na sam począteczek. Eee, dobra, teraz tak. Jak to, jak to by zagrać, żeby to miało sens? Jak to by zagrać, żeby to by to miało sens? Eee, wystawimy se... Czymś tam bym go zablokował. Tym żywiołaczkiem nie ma... A, dlaczego nie mogę tym żywiołaczkiem? Bo on potrzebuje czterech pięści. <laughs> Dobra, tak zrobimy, że tego żywiołaka tam wystawimy, bo tutaj za bardzo mnie to martwi, że ta łuczniczka jest taka nakoksana. Tego rozwalę. I co? I, i kucio mogę. Strasznie kiepsko mi ręka weszła. Nie jestem z tego wielce niezadowolony. I on mi tak już na, spuszcza mi takie bęcki, głupi komputerek. O Jezus, ale se zagrał tych pierdół. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Się wysypał. Ach. Dobra, jakaś lepsza karta. Kurna, ale co mi to da? E, ale mam chociaż już pięć mocy. Tak, żeby to zrobić, żeby to zrobić rozsądnie. Żeby to zrobić jakoś rozsądnie, a nie znowu pierdzielić się w jakąś głupią zabawę. Jest tak. Tu zagramy tak.
Ona tam mi i tak ściągnie tego. Zostały mi jeszcze dwa, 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 dwa punkciki, dwa punkciki. Eee, no to jednego damy tutaj i jednego damy tutaj. Zwiększyłem sobie moc tem, temu mojemu zombie plagi o jeden i ustawiłem sobie lodową ścianę, żeby nie mogli przez tą turę chociaż zaatakować. I co, rozwalam tego gościa i rozwalam tego gościa, żeby się nie, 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 nie pierniczyć. Ta łuczniczka zaraz mnie rozsieka. Eee, no ale miejmy nadzieję, że od dna się odbijemy. Tak, chcę to zrobić teraz. Dlaczego ja bez przerwy o tym zapominam? Eee, zwiększymy sobie jeszcze raz zaklątka. No i co teraz? Co teraz, Mieciu? Co to za ognisko? Zyskujesz... Strasznie się nakoksał tą maną i w ogóle wszystkim. Strasznie się... Ze wszystkiego się tutaj wysypuje i ja jakoś średnio jestem sobie w stanie z tym poradzić. Eee, jakiś goblin keeper, jakiś <laughs> cholera wie co. Eee... <laughs> To jest tak. Ty jak spróbujesz cokolwiek zrobić, yy, dwa punkty obrażeń, dobrze. Jak spróbujesz się, się ruszyć, to zdychniesz. Ty dostaniesz odwetem od mojej. Nie, ja cię od razu rozsiekam. No bo co tutaj, co tutaj innego wymyślić? Aha. Co tu innego wymyślić, jak go nie rozsiekać? Mm. <laughs> Osiem punktów życia mi zostało. Żeby tego nie spieprzyć zbyt łatwo. Tytuł. Tytuł. Eee, no i... Szkoda mi kurna marnować gościa na takie, na takie pierdoły. Muszę kogoś za nim jeszcze postawić. Ojej, a ja mogłem, mogłem dobrać kartę jeszcze na samym początku, to by miało sens. Eee... Nie, zwiększyłem piąstkę, bo tam kogoś chyba mam za pięć. O, i się robi bardzo ciężko. Nawet bardzo, bardzo bym rzekł. Jezu, ten go, te, te, te wystawianie tego goblina tutaj mnie wkurza jak czort. O, usunął mi tą. Boże, jakieś lepsze, lepsze karty poproszę. Dobierz. I takie, tak, i takie gówno mi dają.
Takie gówno mi dają, naprawdę. Eee... Kogo kocham, nie wiem co, nie wiem, nie wiem co to z tym, z tym fantem robić. Ciebie ustawimy tutaj. Eee... Ty i tak zaraz zdechniesz. Ile oni tam mi dodadzą? Pięć. Ciebie ustawię tutaj. Nie mam żadnego takiego wypalającego zaklęcia. Że, że, żeby, żeby ich zabijało na... Aha! O, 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 o! Tym razem zagram może to porządnie. To. I mogę usunąć tego. Dziękuję! Pierwszy raz zagrałem to, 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 to poprawnie. O, okej. Sieknę cię. No i sieknę ciebie, no nie, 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 nie wiem, nie wiem co tutaj... A, infekcję ma, dobra, i w następnej, w następnej rundzie tego, tego zniesie. Super. Jemu już chyba tak dużo tych głupich stworów nie zostało. Nie, oczywiście jeszcze się wy... Wypier... Nie no. Po prostu... Dobierz kartę. Dziękuję. W końcu jakiś bloker porządny. Co z tym zrobić, gościem? Oj, dwa te mi zostały. Eee, no ty mi cię dziabnę na tysiąc procent. I co dalej? Ale to oni go nie zabiją. Hmm. Dobra, i w następnej rundzie już go nie będzie. To mi się podoba, dobrze. Tylko teraz ustawiłem ich wszystkich w jednej tej. Zamiast, zamiast tu z tyłu ustawić tych latających. Jakoś tak kompletnie bez, bez pomyślunku. Eee, Okej. Eee, jakiś... <coughs> Jakiegoś koksa mi tutaj wy, wy, wywalił. I, i, i myśli, że się boję. Zwiększę sobie ten. I teraz tak. Eee, dziewięć, dziewięć punktów, dziewięć punktów, dziewięć punktów, dziewięć punktów. Wywerna zarżnie. A on dostaje jeszcze kupę, kupę, kupę rzeczy na jakieś odwety, nie odwety, super. Ale ja cię, ale ja cię w tej rundzie rozwalę. Super. E, I mogę jeszcze komuś zwiększyć atak na stałe o trzy. I to będzie ktoś, taki, co by wytrzymał więcej, więc te... I wbijamy mu tych obrażeń. Zostało mu sześć, dobra. Czyli ta, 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 ta gra nie jest jeszcze stracona. <laughs> Jeszcze nie przegrałem. E, ale przyznacie, że, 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 że te grafiki kart są naprawdę śliczne.
Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Czy, czym on mi tu jeszcze zagrał? Jakimś kurde wszystkie stworzenia wracają do ręki właściciela? Szlak. Tą kobietę mi, mi zatłukł. O Jezu. Brakuje mi jednego punkcika. Jednego punkcika, żeby go mu dobić i, i byłoby po wszystkim. O mój Boże. Ech, no dobra. Ty tu. Ty tu. Eee, masz, jak ruszysz, to, jak się ruszysz, to zdechniesz. Eee, I teraz tak, ona ma dwa, ona ma jeden, ten ma jeden. No nie, nie, nie zatłuką mi tej wiwerny. Mogłem bardziej ustawić tutaj jeszcze kogoś na blokera. Mm. No i tak, zostaje mu jeden punkt życia. Gdyby, gdybym miał jakieś zaklęcie z tych zwiększających moc, to już byłby koniec, no. A on teraz jeszcze się wy, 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 wypluje tego wszystkiego od cholery. Cofnął mi na rękę to wszystko. Ta wiwerna zadaje mi dwa i został mi jeden punkt życia. Ale już, ale już kończymy tą grę. Nie, nie, nie udało się, kolego, kolego komputerze.
Oj tam, wytrzymajcie się na moment, ludzie, zdaje mi się, że zaszła tu jakaś pomyłka. Wcale nie jesteśmy rabusiami.
Spierdzielaj. O. No. <laughs> Co to za fabuła? Przepraszam bardzo. Wyglądaliście mi na rabusiów, więc jak mi, jak mi nakurwiliście, to się poddaję. Dobra, fabuła tej, fabuła tej kampanii nie jest zbyt inteligentna. Niestety muszę to przyznać. Eee, no ale fajnie, dostaję jakieś, dostaję jakieś tutaj bonusy, więcej, więcej dostaję tych bonusów z tej kampanii niż z tych walk z graczami. To mi się podoba. Jakieś może, mo, może będę mógł sobie jakieś dodatkowe e, talie zwiększać, prawda? E, dawno, dawno temu ludzie mają krótką pamięć, szczerze powiedziawszy, rzuciło nas tu morze, bla bla bla, przeklęci rabusie nas napadli, bla bla bla. No, niespecjalnie to było inteligentne. Dobra. Ja na dzisiaj wam podziękuję. Mam nadzieję, że, podo że podobało wam się Might and Magic Duels, uh, Duel of Champions. E, ja postaram się wrzucić wam e, reflinka do, do ściągnięcia tej gry. Eee, I co?
<laughs> I, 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 i to wszystko. Eee, jeśli wam się... Ja, ja pewnie będę jeszcze trochę, trochę, trochę z tego nagrywał. Jeśli wam się oczywiście podobało, to dawajcie kciuka w górę. Eee, komentarz mi rzućcie, że źle gram i jak powinienem grać. <laughs> Subskrybujcie, żeby być na bieżąco, ewentualnie wejdźcie na mojego fanpage'a. Ja dziękuję wam dzisiaj bardzo i do zobaczenia w następnych odcinkach. Gram w grę Duel of Champions. Na razie!